Ja już mam ukończone rzędy, które nam się powtarzają. Mój bieżnik ma odpowiednią długość. I teraz będziemy wykonywać tutaj tą część taką zdobną naszego bieżnika. Zaczynamy, tak jak zawsze, od wykonania motywu, czyli oczko ścisłe, oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka, słupek, oczko, słupek, słupek, w ten sposób. I teraz wykonujemy 4 oczka łańcuszka, raz, 2, 3, 4 i półsłupek tutaj na środku tego naszego małego, małego motywu. I znów 4 oczka łańcuszka i półsłupek. I jeszcze raz to samo i półsłupek. I tak wykonujemy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rządzie. Mam już ukończony ten rząd z łańcuszkami z 4 oczek i półsłupkami. I teraz będziemy wykonywać podwójnie nawijane słupki. Czyli nawijamy 2 razy, wkłuwamy się w półsłupek i przerabiamy do końca. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Wszystkie 4 w jednym półsłupku i kolejne w następnym. Tak jak robiliśmy to na początku naszej pracy. Teraz robimy tak jakby odwrotnie.
I w ten sposób przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym. Kolejny rząd rozpoczynamy oczywiście od motywu, a następnie wykonujemy 4 oczka łańcuszka i teraz wykonujemy tak jak wcześniej podwójnie nawijane słupki, nie do końca przerobione tym razem, czyli dwa razy nawijamy, wbijamy się w pierwszy podwójnie nawijany słupek, przerabiamy raz i drugi raz i zostawiamy dwie pętelki na szydełku. Kolejny raz, dwa, zostają już trzy. Raz, dwa i już mamy 4 pętelki na szydełku. I mamy 5 pętelek, przeciągamy wszystkie przez wszystkie razem kordonek. I znów 4 oczka, raz, dwa, trzy, cztery. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Przerabiamy wszystkie, raz, dwa, trzy, cztery oczka. I w ten sposób przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym. Rozpoczynamy kolejny rząd. Ja już mam motyw wykonany i już przechodzimy do naszych listeczków. I teraz wykonujemy od razu 4 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Podwójnie nawijany słupek, wkłuwamy się oczywiście w pierwsze oczko. Jeszcze raz.
Przerabiamy wszystkie trzy i wykonujemy słupek na naszym łączeniu tych wszystkich czterech tutaj. Na łączeniu tych wszystkich podwójnie nawijanych słupków. Czyli po wykonaniu tego pierwszego listeczka wkłuwamy się tutaj i wykonujemy słupek. I znów 3, 4 oczka, podwójnie nawijany słupek. Ja tu się wkłuwam w to łączenie słupka z tym początkiem czterech oczek. Wtedy to się lepiej trzyma. I jeszcze raz, oczywiście pod dwie niteczki. Mamy trzy, łączymy wszystkie razem i wykonujemy słupek pod dwoma niteczkami na łączeniu podwójnie nawijanych słupków. I tak będziemy wykonywać cały ten rząd. Następny rząd wkłuwamy się tutaj w to łączenie, tutaj najlepiej w ten słupek i również wykonujemy słupki tak samo, czyli motyw płatek z czterech oczek i dwóch podwójnie nawijanych, nie do końca przerobionych słupków, które łączymy wszystkie razem i słupek wbijamy w słupek i znów płatek i znów słupek. I tak robimy oba rzędy i widzimy się po ich ukończeniu. Rozpoczynamy kolejny rząd, ponieważ mamy już ukończone nasze listeczki i teraz ten rząd będzie bardzo szybki, ponieważ wykonujemy 4 oczka łańcuszka i słupek na słupku. I znów 4 oczka. I znów słupek na słupku. I 4 oczka. I słupek na słupku.
I tak będzie wyglądał cały ten rząd. Widzimy się w następnym rzędzie. Rozpoczynamy kolejny rząd. Tym razem tylko jeden raz wykonamy taki sam rząd, jak tutaj wykonywaliśmy te rzędy tutaj wypełniające cały bieżnik, czyli 3 oczka łańcuszka, słupek na tym słupku, 2 oczka łańcuszka i znów słupek na słupku, 3 oczka, słupek na słupku, 2 oczka i w tym samym miejscu wkłuwamy słupek i tak przerabiamy cały ten rząd. Rozpoczynamy kolejny rząd i teraz, tak jak ten rząd, będziemy wykonywać jeszcze dwa kolejne rzędy, czyli 3 rzędy będą wyglądać dokładnie w ten sam sposób. Robimy oczko przerwy i wykonujemy tutaj w tym motywie w środku, w tym takim pojedynczym motywie wykonujemy normalnie duży motyw, czyli dwa słupki, oczko, dwa słupki, oczko przerwy, słupek, słupek, oczko, słupek i słupek. I tak to wygląda. I w następnych rzędach wkłuwamy się tutaj po prostu w motyw w środku pod oczko. I tu wykonujemy kolejne motywy, czyli za każdym razem robimy motyw, oczko, motyw, oczko, motyw. 3 takie rzędy wykonujemy i ja wtedy wracam. Nasze kolejne dwa rzędy będą imitowały to przejście tutaj, w tym miejscu, czyli te łańcuszki z słupkami, które wykonywaliśmy praktycznie na samym początku.
I teraz jak to wykonujemy? Proszę. Najpierw musimy zrobić oczko, jako takie podniesienie tutaj. I teraz wykonujemy dwa oczka łańcuszka. Wkłuwamy się tutaj w ten nasz motyw oczkiem ścisłym i wykonujemy 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i wkłuwamy się tutaj znów oczkiem ścisłym. I znów to samo. 5 oczek i wkłuwamy się znów oczkiem ścisłym. I w ten sposób wykonujemy cały ten rząd. I ja pokażę zaraz, jak będziemy wykonywać kolejny. Tutaj na końcu tego rzędu, kiedy już złapiemy się oczkiem ścisłym w motywie, ja wykonałam dwa oczka łańcuszka i półsłupek. I teraz odwracamy robótkę i teraz wykonujemy 5 oczek łańcuszka i łapiemy się oczkiem ścisłym mniej więcej na środku. W ten sposób. I znów. W ten sposób troszkę udajemy to, co było wykonywane na samym początku. I tak wykonujemy cały ten rząd. Ja tutaj już połączyłam się z tymi dwoma oczkami łańcuszka, które tutaj wykonywałam na początku. I teraz wchodzimy tutaj pod ten łańcuszek oczkiem ścisłym i wykonujemy motyw.
Na razie to się wydaje, że to wszystko się dziwnie będzie układać, ale naprawdę nie ma to znaczenia później. I znów oczko, słupek, słupek, oczko, słupek, słupek, oczko i następny. Uciekają. Oczko i znów dwa słupki. Po prostu wykonujemy motywy, tak jak w poprzednich rzędach, oddzielone od siebie oczkiem. Oczko. I w ten sposób wykonujemy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie. Kolejny rząd jest ukończony. Jak widać, tego rzędu tutaj, tych łańcuszków, można było tak naprawdę z tej strony nie wykonywać, po prostu robić znów motywy. Natomiast ja chciałam, żeby te strony tutaj jednak były do siebie podobne. I tutaj, tak jak widać, te łańcuszki są. I teraz będziemy wykonywać, tak jak tutaj, nasze wachlarzyki. Zaczynamy od wykonania 4 oczek łańcuszka.
I teraz podwójnie nawijany słupek w pierwszym motywie przerabiamy do końca, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Ten łańcuszek tylko będzie nam tutaj prostował tą robótkę. I teraz znów pod następnym motywem 5 podwójnie nawijanych słupków. Kolejny motyw i znów nasze podwójnie nawijane słupki pod oczkiem łańcuszka. 4, jeszcze 1, 5. I tak będzie wyglądał cały ten rząd. Widzimy się w kolejnym rzędzie. Na końcu tego rzędu wykonałam jeszcze podwójnie nawijany słupek i wbiłam tutaj, wkułam się tutaj w pierwszy słupek motywu, tak żeby z obydwu stron wyglądało to dokładnie tak samo. Odwracamy robótkę i teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka, pół słupek na piątym oczku, tutaj na piątym, na trzecim słupku, czyli tak jakby na tym środkowym, mamy 5 podwójnie nawijanych słupków i ja wbijam się w ten środkowy i wykonuję słupek. 2 oczka i znów wykonuję słupek. Czyli dokładnie robimy to samo, co na początku. I znów 3 oczka Wkłuwam się w ostatni podwójny słupek oczkiem ścisłym. Oczkiem ścisłym przechodzę na pierwszy następnego wachlarzyka i znów 3 oczka, słupek na środkowym podwójnie nawijanym słupku, 2 oczka i znów to samo, 3 oczka, wkłuwamy się tu, ostatni oczkiem ścisłym i w pierwszy oczkiem ścisłym. W ten sposób to wygląda. Tak będzie wyglądał cały ten rząd i widzimy się w ostatnim rzędzie. I rozpoczynamy ostatni rząd naszej robótki, naszego bieżnika. Zaczynamy od wykonania 3 półsłupków. I tylko 3 półsłupki będziemy wykonywać na początku i na końcu całego bieżnika. Teraz 2 półsłupki na kolejnym łańcuszku, pikotek z 3 oczek, znów 2 półsłupki, znów 2 półsłupki na kolejnym łańcuszku i od razu przechodzimy na następny łańcuszek i wykonujemy 2 półsłupki, 2 półsłupki, pikotek z 3 oczek, 2 półsłupki, 2 półsłupki, znów to samo, 2 i 2. Na szczycie robimy pikotek z 3 oczek i znów 2 i 2.
Już pokażę ostatni raz. Znów 2, 2 i znów 2. I w ten sposób kończymy naszą robótkę. Mój bieżniczek jest ukończony. W ten sposób się prezentuje. Teraz wystarczy go tylko wyprać i wykrochmalić, porozciągać, albo można nie krochmalić i po prostu tylko porozciągać czy wyprasować. Myślę, że prezentuje się bardzo ładnie. Sama robótka jest bardzo prosta i przyjemna do robienia. Mam nadzieję, że się podobała i życzę powodzenia.